Szanowni mieszkańcy gminy Bolesławiec, sąsiedzi, przyjaciele i znajomi. Nazywam się Andrzej Janiec i kandyduję na stanowisko wójta gminy Bolesławiec. Obecnie pracuję jako specjalista informatyk. Koordynuję również różne projekty, ale też wdrażam metody zarządzania, które charakteryzują się elastycznością i kreatywnością. Po pracy otwieram drzwi do świata pszczół. Pszczelarstwo nauczyło mnie doceniać piękno natury, a także zrozumieć, że każdy z nas ma wpływ na otaczający nas świat. Kandydujemy w wyborach, ponieważ uważamy, że Rada Gminy i wójt powinni stać po stronie mieszkańców. Bo ta gmina to mój dom tak samo jak i twój. Jako wójt postawię w pierwszej kolejności na inwestycje i fundusze zewnętrzne, aby dochody gminy w kolejnych latach były zwiększane, ale nie kosztem coraz większych opłat i podatków dla mieszkańców. W programie wyborczym pamiętamy o sprawach społecznych. Od klubu seniora przez Młodzieżową Radę Gminy, po warsztaty Czerwona Szpilka i kreatywne place zabaw. Wszystko to jest na wyciągnięcie ręki. Kluczowym elementem będzie aplikacja dla mieszkańców umożliwiająca łatwe zgłaszanie potrzeb i pomysłów. Nasza gmina ma wielki potencjał. Najwyższy czas, żeby go obudzić z zimowego snu. Zawalczmy wspólnie o gminę Bolesławiec. Wybory 7 kwietnia. Ty decydujesz.